Witam serdecznie. <clears throat> Nagrywałem wcześniej, ale niestety muzyka w tle mi leciała, YouTube tego nie lubi, nie lubi. Muszę nagrywać na nowo. Otóż robię w Fordzie Focusie sterownik pompy ropy, bo zdech i nie chcę odpalić. No i przy okazji wężyki do wtrysków przelewowe. One są gdzieś takie krótkie, jest połączony wtrysk jeden z drugim, tak. Każdy jeden. Musiałem powymienić te wężyki, bo były sparciałe i ropa tam leciała. To przy okazji takie coś zrobiłem. No i wyciągałem oczywiście, ściągałem tutaj z tego łącznika, gdzie idzie do filtra paliwa i pękła mi ta końcówka. No i teraz już trochę to zalutowałem. Na razie samą lutownicą sam plastik. Zrobiłem to tak, że ten nowy wężyk założyłem na tą końcówkę do połowy. Zostawiłem tu miejsce, żeby to polutować. Po prostu roztopić i zalutować to. To nie będzie trzymać, ale <clears throat> to zrobiłem po to, żeby uszczelnić ten cały wężyk. Tu włożyłem drut dwa i pół milimetra od instalacji elektrycznej. On akurat pasuje w ten otwór, po to, żeby nie zalać tego otworu tu w środku. No. Żeby była drożność tutaj w środku. I tak właśnie jak to polutowałem, wam pokażę jeszcze, bo tutaj gdzieniegdzie jeszcze nie dolutowałem. Tu po prostu trzeba to roztopić, te, tam gdzie jest pęknięcie, i zalać to, chociaż odrobinę, żeby to chociaż trzymało, było szczelne. A później zaleję to jeszcze silikonem na gorąco. Tam tu widzę, już coś słabo grzeje, może grot już jest trochę przepalony. Dobra, roztapia się. Cyna tam oczywiście na obok, bo cyną nie polutujemy tego. Po prostu to tak musimy zakleić, zalać, żeby nie było żadnego otworu, żadnego pęknięcia. Wiadomo, że to trzymać nie będzie, dlatego to jeszcze silikonem zaleję.
Bo takie końcówki potrafią kosztować z pięćdziesiąt złotych, nie wiem dokładnie ile. Nie chciałem się patrzeć, bo szkoda, myślę, kasy, a ten patent myślę, że będzie dobrze trzymał. Tu do połowy widać takie zgrubienie. Do połowy ten wężyk założyłem na ten króciec. Tu to zalutowałem i teraz z silikonem na gorąco, tym do pistoletów zaleję tą resztę i powinno trzymać. Ale wezmę coś, bo kobieta mnie zabije, że bałagan zrobiłem. Teraz roztopimy ten silikon. Oczywiście lepiej silikon, jak jest ta pałka czarna, niż ta przezroczysta, bo czarna ona bardziej się wżera w plastik, lepiej się trzyma i mocniej klei. No ale nie mam pod ręką, także robię tym przezroczystym. On też dość mocno trzyma, także tutaj zalewamy to całość, żeby nawet nalać na ten wężyk, żeby to się wszystko po prostu mocno trzymało. Ja tu będę lał tego silikonu trochę więcej, grubo, żeby było, żeby to po prostu nie pękło więcej, nie? Dobra. Tylko to trzeba teraz tak powoli obracać i dolewać. Potrzymasz mi tu ten silikon? Tu, żeby go tak wytopić. No niestety mi potrzebna trzecia ręka, bo jak widzicie, niektórych rzeczy się samemu nie da zrobić. Tą pierwszą część filmiku oczywiście nagrywam po to, że no te króćce się urywają przy wymianie tych wężyków. No i przy okazji to nagram, zobaczycie, jak tu się można elegancko naprawić. A dalszą część zrobię właśnie ten moduł cały, ten sterownik pompy. Wyciągnę, rozbiorę, pokażę wam. Tam się wymienia tylko jeden tranzystor sterujący właśnie tą cewką zaworową, która puszcza ropę, bo niektórzy twierdzą, że trzeba regenerować pompy. Wcale nieprawda. Te tranzystory mają prawo siadać, tym bardziej, że one chodzą przy silniku, to się nagrzewają dość mocno, no i mają prawo siąść po jakimś czasie.
A tu po prostu pompa nie pompuje, dlatego że ten zawór jest zamknięty. Bo tranzystor nie puścił prąd na, na cewkę i nie otworzył zaworu. Dlatego właśnie wymieniłem przy okazji te węże. No i urwałem końcówkę. Tak ją to po prostu ładnie zalać, żeby wszystko się dobrze trzymało. Że to w miarę będzie dobrze wyglądało, bo silikon się ładnie poddaje temperaturze. Ładnie to później wygląda. Prawie jak oryginał. Dobra, weź pałkę. No i takim tutaj ten wężyk trochę zalejemy. Ja tu pół centymetra tylko nalewam na ten wężyk. No myślę, że to powinno wytrzymać. Ważne jest, żeby to na początku odtłuścić, umyć porządnie i najlepiej w alkoholu izopropylowym wymyć, żeby to odparowało i było czyste, zero tłuszczu żeby było, bo wtedy się może nie przykleić porządnie. Dobra, <clears throat> mamy zrobione. Teraz trzeba to powoli obracać, bo to jest jeszcze za gorące i będzie spływać w jedno miejsce i się tam na taki, taka kropelka, łezka się zbierze. Myślę, że to powinno trzymać. Wyciągnę tylko ten pręt, później jak już wyschnie ten drucik i, <clears throat> i powinno trzymać. Przepływ będzie oryginalny, bo dwa i pół milimetra jest ten, ten pręcik, ten drut. A dalsza część filmu to będzie właśnie <clears throat> naprawa tego sterownika pompy <clears throat> w tym Fordzie Focusie. Ponoć takie sterowniki są też w Oplu, w Audi, w B M W. Mechanicy niektórzy sobie biorą trzysta złotych chyba za wymianę tego tranzystora, za naprawę sterownika. No ale potrafią też kłamać, bajerować, żeby zarobić i <clears throat> udają, że regenerują pompę. Wyciągają pompy wtryskowe całe i udają, że je regenerują i zarabiają dwa i pół tysiąca. Na czysto po prostu tak. Praktycznie nawet nie rozbierają tej pompy, przemyją ją tam w jakiejś ropie czy coś i <clears throat> ściemniają Że niby naprawiali, regenerowali. No, jedną sprawę będziemy mieli z głowy. Widzicie, jak to wygląda ładnie? Przyzwoicie nawet, nie? No. Tylko trzeba pamiętać to obracać dość często, żeby to póki nie zastygnie, żeby się kropelka nie zrobiła, bo będzie brzydko wyglądać, nie? A to powinno wytrzymać. Bo to praktycznie wpina się tylko w taką zawleczkę, w takie gniazdo z zawleczką. Tu jest na uszczelce, a ten wężyk już tutaj tyle będzie trzymał, że to się tylko wpina w ten pierwszy wtrysk do przelewowego króćca. No i to wszystko. <clears throat> Tu zbyt dużego ciśnienia nie ma, dlatego myślę, że to powinno wytrzymać. Spróbuję już. Nie, jeszcze jest za ciepłe. Dobrze jest wyciągnąć ten drucik dopiero po tym, jak to porządnie wyschnie, wystygnie i będzie twarde. No bo może pęknąć, delikatne pęknięcie, żeby nie było wycieków żadnych. Bo zamiast trafić to z powrotem do filtra paliwa, będzie wam kapać po silniku. No, bez sensu, nie? Ale myślę, że to wytrzyma. Tu jest około pół centymetra ścianki tego silikonu, także to powinno wytrzymać. Tutaj nawet roztopiłem ten kołnierz, żeby wtopić ten silikon, ponieważ tu wchodzi tylko dotąd, do połowy. Tam w to gniazdo, ten wężyk, który idzie już do filtra paliwa. Myślę, że to będzie wystarczające. Nie chcę jeszcze tego porządnie ciągnąć i testować, bo jeszcze to porządnie nie wyschło. Ale myślę, że to powinno wytrzymać. Silikon topi się przy około stu pięćdziesięciu czy dwustu, około dwustu stopni, a silnik się nie, nie nagrzeje do takiej temperatury, także to się nie roztopi, a to leży tam obok silnika, praktycznie nad pokrywą zaworów. To nie powinno się stopić. Myślę, że się nie stopi. Dobra, powinniśmy już, no, wyciągnęliśmy to, ten drut i no, drożny jest, czyli przepływ ropy będzie. To się trzyma, widać, że wystarczająco. Myślę, że to nie pęknie, nic się nie stanie. Sprawdźmy jeszcze fizycznie.
No, powietrze leci, ropa tym bardziej przepłynie. Wszystko jest dobrze. No i już w miarę stwardniało. Widzicie, że mocno trzyma, nie? Wystarczy. Dobra, dzięki za uwagę. Następna część filmu będzie już o regeneracji tego sterownika pompy. Dzięki, pa.